Pozdrowienia z Węgier. Jesteśmy niedaleko granicy serbskiej. Żona siedzi pod tą pagodą, pije kawkę. Tam stoi jeep z namiotem dachowym. Pokażę wam tutaj okolice. Dojechaliśmy tu wczoraj. Wyjeżdżając z domu o 6 rano, dojechaliśmy tutaj prawie o przed 22. Bez kombinacji postawiliśmy tam samochód. Tam stoi jeep. Tutaj samochody też wjeżdżają. Bo rano tu byli wędkarze nocni. Odjechali, że można tu pod tymi drzewkami samochód postawić. Są dwie takie pagody. Jeden z dopływów tutaj Dunaju. Niedaleko zresztą przepływa Dunaj. Miejsce na ognisko, na grilla. Drzewa, jak widać, jest full. Tu można tam w dole też postawić samochód. Tutaj można tu wjechać. Miejsce na ognisko, drzewo. Wszystko na legalu. Aha, a w tym budyneczku, co teraz pokazuję, są toalety i prysznice za darmo od godziny 9 do 17. Prysznic damski, męski. Podejdziemy na rzeczkę. Żona tam siedzi w pagodzie. W iPhone'ie coś tam przegląda. Aha, jak ktoś nie ma internetu, chociaż to jest Unia Europejska, to tu jest Wi-Fi. Podejdziemy do wody. Łódeczka. Nie wiem, czy to będzie widać, ale czysta rzeka. Dno widać i ryby.
Stanowiska dla wędkarzy. Można sobie usiąść. Oczywiście tu chodzą kaczuchy i narobią. Trzeba patrzeć, jak się siada. Ale ogólnie nie wiem, jak to będzie na filmie, ale czysta woda, dno widać. Ładne miejsce na taki nocleg z kulturą. O, co jeszcze mnie zdziwiło, patrząc na takie miejsca, niedawno spałem koło Twardogóry w Dolnośląskim, w Goszczu. Też takie pagody jak tutaj, jak ta. U nas syf, brud, pełno butelek po małpkach, petów. Popisane te pagody. Proszę zobaczyć tutaj. To ma już parę lat, jak widać. Ja tu nie widzę żadnych bazgrołów po debilach, bo to inaczej takich nazwać nie można. Proszę mi pokazać. Nie ma nic. Czyściutko. Ładniutko. Kosze. Śmieci pozbierane, jak ktoś położył. A nie w Goszczu koło pałacu, kurwa, w tym syfie. Wszystko się klei, brud. Brud, nędza, bo to inaczej nazwać nie można. A tu proszę. Czyściutko. Nic, jedziemy w kierunku Serbii, ale to jest dopiero początek jazdy po Bałkanach. Zaczynamy bałkańską przygodę. Wyjazd jest planowany na miesiąc. Oczywiście na Bałkanach byłem już wielokrotnie. Zresztą jest filmów pełno na moim kanale. Ale cóż, nie ma za dużo miejsc w Europie, czy tu na Bałkanach, gdzie bym nie był. <laughs> No, w Rumunii byłem tam, nie wiem, 10 razy, 11. 11. Ostatni raz w zeszłym roku też.
No, jedziemy objazdówką po Bałkanach. Oczywiście w namiocie dachowym ja śpię tylko w pierwszą noc i ostatnią. Może raz gdzieś nad Adriatykiem w Albanii się prześpimy w jakimś dzikim miejscu na plaży. Ale to może. A resztę to hotele, bungalowy. Wiadomo. Trzeba się gdzieś umyć, to można spać jedną noc, tak jak my wczoraj jechaliśmy tutaj prawie do 22, wyjeżdżając z domu o 6 rano. Praktycznie był jeden przystanek w McDonaldzie, jeden przystanek na Węgrzech, nie, na Słowacji, w sklepie spożywczym i to wszystko. Ale miejsce ładne, spokojnie, czyściutko, cieplutko i tyle. Śniadanie zjedzone. Jak to mówili kiedyś, na koń i w drogę do Serbii. Dzisiaj kierunek Nowy Sad. Starówka, odpoczynek po drodze. Zobaczymy, co będzie dalej.